Nie widziałam złej opinii o tym podkładzie, kupiłam go sobie i słuchajcie, jestem w szoku, bo w końcu znalazłam chyba idealny kolor podkładu dobrany do mojej cery. Pierwsze co, to super się z nim pracuje, jest bardzo, bardzo lekki, w ogóle nie czuć go na twarzy, żaden inny produkt też na nim mi się nie zważył. Tutaj widzicie porównanie połówki pomalowanej i niepomalowanej. Ja akurat lubię takie porównania, bo idealnie widać, jakie jest krycie. I tak wygląda buzia już cała pomalowana.
Muszę Wam powiedzieć, że ten podkład wygląda naprawdę dobrze. Ja mam teraz ekstremalnie suchą skórę, coś mnie uczuliło, nie wiem, czy żel do mycia twarzy, czy jakiś krem, czy żel pod prysznic, czy po prostu za wysoka temperatura pod prysznicem, ale ten podkład na mojej ekstremalnie, tak jak mówiłam, suchej skórze wygląda naprawdę dobrze. Jak na tak półmatowy podkład jest naprawdę super. I tak jak mówiłam w tym voiceoverze, ja nie nakładam podkładu na szyję, bo odbija się na moich dzieciach i nie chcę, żeby go polizała albo dotknęły, wiecie, o co chodzi, ale nałożyłam sobie gdzieś dotąd i kolor jest naprawdę przepiękny. Nie wiem, kiedy ostatnio miałam tak dobrze dopasowany kolor podkładu do mojej buzi, także jestem bardzo zadowolona. Nie mogę się doczekać, aż go przetestuję, kiedy moja twarz już będzie taka, wiecie, mocno nawilżona, bo wtedy na pewno będzie wyglądał jeszcze lepiej, ale teraz nie mam się do czego przyczepić, jest naprawdę boski. Jest teraz w super cenie w Rossmannie za 5 dyszek, także jeżeli szukacie czegoś fajnego, co bluruje i wygląda na twarzy dobrze, nawet na skórze suchej, to ten podkład Wam bardzo, bardzo polecam.